Dzień dobry.
Idziemy. Tak, to poza tym, że Siemacha to miejsce, gdzie wydają dowody osobiste, prawa jazdy tutaj.
Koncertowe, eventowe. Szczególnie można sobie zarejestrować samochód bez opłat.
Można zarejestrować samochód.
Byliśmy pierwsi w kraju.
I jedyni póki co jeszcze chyba, tak?
Z tymi blachami, tak.
Za moją namową. Namówiłem ich, żeby parę lokali przeznaczyli właśnie na funkcje społeczne domowe. I działa to dobrze, z pożytkiem dla wszystkich stron, no bo ludzie też przychodzą.
Przedsiębiorców, bez których działalność Siemachy nie byłaby możliwa. I rzecz jasna, witam również wszystkich młodych ludzi, którzy tak licznie przybyli z wielu placówek Siemachy, którzy są obecnymi i przyszłymi wychowankami Stowarzyszenia Siemacha. Bardzo gorąco na tej gali otwarci ludzie, którzy nie mogą rozwijać się w swoich rodzinnych domach.
One słyną w Polsce i już nie tylko w Polsce z takiego najwyższego standardu. Znam obsesję księdza Augustyńskiego, taką zdrową obsesję, że każdemu bez wyjątku należy się najwyższa jakość. W życiu od urodzenia każdy zasługuje na najwięcej, nawet jeśli życie nie zawsze nam daje to, na co czekamy. Ale ja też moje podwórko pamiętam jako miejsce, które dało mi bardzo, bardzo dużo, chociaż boisko przypominało bardziej klepisko, piłkę robiło się ze szmat i gazet, bramki stawialiśmy z takich przypadkowo znalezionych bali. Terapia była osobliwa, raczej załatwialiśmy problemy psychologiczne między sobą w sposób bezpośredni, ale podwórko pozostaje podwórkiem i mam wrażenie, że istotą tego, co też dla was może być bardzo ważne, to to, że na podwórku nikt nie jest niepotrzebny.
Nie ma na tej sali i nie ma wokół was i wśród nas nikogo nieważnego. I nie są najważniejsze tytuły, funkcje, wiek. Najważniejsze jest to, co ma się w sercu, to, co ma się w głowie i to, co powstaje między ludźmi. Ja wiem, że dzięki Siemasze, dzięki wam, jej organizatorom, wam wszystkim, to, co się dzieje między ludźmi, między wami, między waszymi sercami i umysłami, to jest taka nasza prawdziwa, niepodległa Polska. Bo to, co najcenniejsze w naszej ojczyźnie, to to, co przecież jest w nas i między nami. Chciałem jeszcze raz, jak zawsze przy takiej okazji, bardzo podziękować Tobie, Andrzeju, za to, że robisz takie fenomenalne rzeczy i wam wszystkim, bo bez was jego dzieła też by nie było. I mam tylko jedną prośbę, jak będę zawsze w Siemasze, nigdy już nie mówcie, że jestem gościem wyjątkowym, bo ja się czuję tutaj gościem zwyczajnym, a nawet nie gościem, tylko traktujcie mnie też jak swojego. To jest może najważniejsze, co na tych naszych podwórkach między nami się dzieje, że każdy traktuje każdego jak swojego. Wszystkiego dobrego, niech się dobre rzeczy dzieją tu, w Rzeszowie, w Siemasze.
Proszę Państwa, kilka lat temu rozmawiałem z premierem Rzeczypospolitej o tym, jak w dzisiejszych realiach skutecznie pomagać młodym ludziom. I z tej rozmowy zapamiętałem trzy najważniejsze idee. Po pierwsze, rówieśnicy. Nie tylko jako konieczny element towarzyszący naszego dojrzewania, ale jako sprawcza, potężna siła, dzięki której wzrastamy. Siła, która obok naszej rodziny, która najsilniej nas zakorzenia, i szkoły, która daje nam wykształcenie, jest czymś, co pozwala nam zdobywać niezbędne umiejętności i wchodzić w dorosłość. Rozmawialiśmy o tym, że rówieśnicy to nie tylko, a rzadziej nawet, zagrożenie i niebezpieczeństwa, a przede wszystkim potencjał i możliwości. Że trzeba o nich myśleć w taki sposób, aby ich siłę wykorzystać w sposób systemowy. Aby różne instytucje działające na rzecz młodych ludzi pamiętały, że rówieśnicy, ich autorytet jest siłą potężną i trzeba myśleć o niej jako o czymś wartym wykorzystania. Po drugie, jakość. O tym rozmawialiśmy wtedy.
Ta jakość, o której mówił pan premier, o której mówił Dominik, która dla nas stała się także sposobem na okazywanie szacunku. Mówiliśmy, że nie ma lepszego sposobu na to, żeby drugiemu człowiekowi powiedzieć, że się go szanuje, że się go poważa, że się chce jego dobra, jak tylko ofiarując mu rzeczy najlepszej jakości. I wreszcie po trzecie rozmawialiśmy o galeriach handlowych, które stają się nowoczesnymi centrami miejskimi i które powinny traktować ludzi nie tylko jako konsumentów, bo ludzie nie dzielą się na tych pierwszej kategorii i drugiej. Ci pierwszej konsumują, a ci drugiej nie mają pieniędzy na to, żeby konsumować, tylko pierwszą kategorią są ci, którzy tworzą, którzy mają przywilej współtworzenia tej rzeczywistości, w której jesteśmy wszyscy uczestnikami. Chciałbym dzisiaj za tą inspirację, która wtedy była ideą, a z czasem stała się elementem naszej tożsamości, tożsamości Siemachy, aż wreszcie została przekuta na konkretne projekty. Chciałbym za tą inspirację, za wierne towarzyszenie naszemu wzrastaniu przez te lata Tobie, drogi Donaldzie, drogi przyjacielu, z całego serca w imieniu nas wszystkich podziękować. Chciałbym podziękować prezydentowi Ferencowi za to, że wlot zrozumiał i od momentu, kiedy poznał Siemachę, zaczął ją wspierać, że innowacje są nie tylko w zakresie nowoczesnych technologii, ale że innowacje społeczne są tak samo Polsce potrzebne, jak te w dziedzinach techniki i infrastruktury.
Ja chciałam tylko dodać parę słów. Mam to w życiu szczęście, że kiedyś poznałam księdza Andrzeja i że to podwórko nowej generacji zagościło tu w Rzeszowie. I to szczęście, że żyjemy w kraju, którego premier tak docenia młodzież, dzieci i pomaga tą najwyższą jakość w wychowaniu.
Kochana młodzieży, panie premierze, jest to niezwykłe wydarzenie. Proszę państwa, pan premier ma tysiące, tysiące obowiązków, a jednak wykazał, że kocha ludzi, że kocha młodzież i poświęcił czas, by przyjechać tu do Rzeszowa, by spotkać się z nami. Panie premierze, ogromne podziękowanie. Z całą pewnością jest pan osobą, która myśli o innych.
There's a fire started in my heart, Reaching every beaches, bringing me out the dark. Finally, go ahead and set me out.
Proszę zobaczyć na torcie zaczynanych. Kto tutaj coś mówi?
Niewiarygodnie.
Marysia?
Więc to jest nasz tort z logiem Siemacha Spot. I na spot wzięło się od słowa spotkanie, jest to skrót.
A czemu spot?
I dlaczego spot i spotkanie? Dlatego właśnie, że Siemacha to jest miejsce, w którym możemy spotkać rówieśników, z którymi możemy porozmawiać. I po prostu jest to miejsce, w którym spędzamy nasz wolny czas.
Okej.
Mi pasuje, bo tu małe O jest Sopot i to...
<laughs> Bliskie sercu, bliskie sercu.
Tak. Nie no, ja jestem tu, żeby częstować, a nie żeby się obżerać.
<laughs> Pierwszy kawałek, a później już pójdzie dalej.
Naprawdę.
No, profesjonalnie, profesjonalnie.
Dobry, dziękujemy za przybycie.
Cześć. Tak, ja też dziękuję za przybycie.
Prosilibyśmy o wpis do Kroniki Krakowskiej i do Rzeszowskiej.
Panie prezesie, a muszę powiedzieć tak, że to są osoby, które są z Rzeszowa i jak wczoraj przygotowywaliśmy...
Osoby są z Rzeszowa, tak?
Tak, Sebastian, dziewczyny, jak przygotowaliśmy Siemachę, to od razu było widać, kto jest naturalnym liderem, bo u nas liderzy są ważni, można od razu już wyłapać, kto jest tak zaangażowany, bo już traktowali to miejsce jako swoje, a są bardzo, bardzo króciutko, więc tak.
Mhm. Z liderami różnie bywa, czasami są kłopoty z liderami. Także
<laughs> A u nas są zawsze fajni.
no. Ja jeszcze tobie nie wpisywałem.
A wiele razy, ale... Wiele razy, ale to się zaczęło. Proszę. Tydzień przed. Było 2005.
To już tyle czasu, zobacz.
No. Nawet daty nie ma, ale... No długo.
Czasu dużo, bo pierwszy raz pamiętam, strzelaliśmy na strzelnicy w Wawelu w Krakowie, a to był 97 rok, czyli 15 lat. Leżał z nami taki jeden łysy, który nie potrafił w lustra.
Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, będziecie mieli tutaj zdjęcie z panem premierem. Proszę sobie przedstawić. Pewnie.
Proszę, wytrzymajcie i róbcie więcej, więcej, więcej. Andrzeju kochany, kochamy cię wszyscy. Donald Tusk, 10 listopada 2012. Bardzo dziękuję.
I teraz co mam napisać? Coś odwrotnego?
Polskie dzieciaki, polska młodzież. Nie ma nic piękniejszego od spotkania człowieka z człowiekiem. W Rzeszowie od dziś jest nowe miejsce stworzone dla takich spotkań. Trzymajcie się mocno i bądźcie tu i wszędzie szczęśliwi. Donald Tusk, 10 listopada 2012, Rzeszów.
Jestem zrobić pudło, do którego bym schował panią.
Nie przewrócić. 3, 4, cała grupa. No i jeszcze raz.
Tak.
Super. I jeszcze raz. O, super.
Grupy. I teraz właśnie Maja Rauner, jedna z siemachowczyń. To co Maja? Pierwszy cały.
Zabawa, przyjaźń, sport, pomoc, lojalność, uśmiech, rozmowa, radość, atmosfera.
O, wszystkiego nie przeczytamy.
Można czytać, bo piękne.
No.
Wspólne spędzanie czasu, zgrana paczka, aktywność.
Słuchajcie, wolno się uśmiechać, ale tylko trochę.
Tak jest, ale uśmiech musi być.
Ja jestem.
I weź jeszcze tego kolegę, który stoi, bo tak z boku stoi.
Księdza, ale po co nam księdza?
No, jakieś wyszło. Jedno zdjęcie wyszło podobno.
Jedno wyszło.